Może taki trochę przewrotny temat, sformułowanie potęga zła. Z takim znakiem zapytania. Skąd to zło bierze swoją moc? To, że ono głosi, że jest najważniejsze, najpotężniejsze, to jedno kłamstwo. Ale faktycznie sukcesy ma wielkie. Otóż jego siła na naszej słabości się opiera. Tyle ma mocy, ile my mu damy. W starciu z dobrem nie ma żadnych szans. I w niebie ani śladu po nich nie zostało. Spadli rzeczywiście na dno i to największe. Ale tu, na ziemi, gdzie człowiek poddawany jest próbie, zło może się okazać groźne, nawet potężne. Po prostu liczy na to i często słusznie, że się pomylimy, że się zmęczymy, że zrezygnujemy. I wtedy przystępuje do akcji. I może o kilka takich ścieżek zwycięstwa zła w nas nad dobrem. Starajmy się dzisiaj dostrzec i zrozumieć. To nam bardzo pomoże. Mechanizm zła na kłamstwie się opiera. Dajemy się nabierać, okłamywać, oszukiwać. Jesteśmy tak niekiedy naiwni, to raczej należałoby wymienić na słowo durni, że nawet tam, gdzie mowy nie ma o szczęściu, będziemy je chcieli szukać. Do tego stopnia stajemy się igraszką w ręku największego wroga. Może najpierw taki podtemat. Wychowanie do ateizmu. Kto w katolickiej rodzinie wychowuje do ateizmu? A jednak się zdarza. Na czym rzecz polega? Oczywiście na błędzie. Trudno go dostrzec na początek, a zwłaszcza gdy jest powszechny. To nie to, że człowiek nigdy się nie zorientuje, zorientuje się, tylko powiedzmy po ludzku już jest za późno. Żeby się wycofać, trzeba mieć pokorę. Najpierw dostrzec prawdę, a później za tą prawdą się opowiedzieć całą duszą. I tu jest nasza słabość. Świadectwo. W domu, który założyłam, niczego nie brakowało. Więc i Bóg nie był aż tak potrzebny. Dobrobyt stopniowo usypiał mnie na Boga. Zauważmy, że to jest prawo współczesnego życia. Dobrobyt, dobrobyt, dobrobyt i wszystko inne znika z horyzontu.
Usypia nie tylko na Boga, nawet na ludzką miłość, nawet na sumienie. Wszystko potrafi uśpić. Z czasem moja wiara jakby zastygła. Byłam głucha na nią. W taki sposób stałem się jedną z miliona mało świadomie przeżywających swoją wiarę katolików. Półświadomi, coś jak w półśnie chodzimy po tym świecie. Miałam wewnętrzne napomnienia, że moja wiara jest nijaka. I to się da zauważyć. To jest bardzo charakterystyczne. Każdy człowiek, który nawet daleko odszedł od Boga, miał momenty napomnienia, uwagi, jakiegoś ostrzeżenia. To jest głos Ducha Świętego. Nawet wtedy, gdyśmy już odeszli trochę, ratował nas, żeby dalej nie iść w tym kierunku. W świadectwie jest to wyraźne. Zastanawiam się, jak to możliwe, że po tylu latach pamiętam to wewnętrzne, ciche napomnienie mnie do zmiany. A więc było aż tak mocne. Można je zagłuszyć, ale ono jest wyraźne, czytelne. Jaka wiara, takie życie. Coraz bardziej płytkie, bez wartości. Choć sama nie myślałam o szatanie. Nie potrzeba. Nie brałam pod uwagę, nie miałam pojęcia, że on mną jest bardzo zainteresowany. I w moje życie wszedł. Przypomina mi się słowa Pana Jezusa: trudno bogatemu wejść do królestwa, łatwiej wielbłądowi przez ucho igielne. Dlaczego tak się dzieje? Próbujmy zrozumieć mechanizm psychiczny. To nie są sprawy nadprzyrodzone, właśnie przyrodzone. Szukanie Boga wymaga wysiłku. I powiedzmy szczerze, wszystko co wartościowe wymaga wysiłku. A z tym mamy pewne problemy, bo i czasu szkoda, można by na coś innego użyć. No i ten wysiłek może by się dało uniknąć, łatwiej. Człowiek bogaty już jest przemęczony. Czym? Nadmiernymi troskami. Przypowieść Pana Jezusa o ziarnie, zwłaszcza jego tłumaczenie, te chwasty. Przyjmuje się słowo, ale nadmierne troski i ułuda bogactwa przygłuszają. Najpierw człowiek odkłada sprawy duchowe na potem. My tak nieraz też robimy. A to na później, a to na wieczór. A potem już się nawet człowiek nie ma siły do tego zabrać. Potem z czasem dochodzi się do wniosku i to droga prowadzona przez Kusiciela, że Bóg jest niepotrzebny, a przecież można się bez Niego obejść. A jeszcze jeden krok naprzód I dojdziemy do wniosku, niby my sami, że Bóg przeszkadza w interesach. Dopiero po jakimś czasie, albo i długo człowiek będzie wypierał się tej prawdy. Spostrzeżemy, że czegoś w życiu nam brakuje, ale to już będzie dosyć późno. Tyle będzie powiązań, tyle będzie nici, że człowiek będzie się bał wszystkie poprzecinać. Stale zmagałam się z różnymi problemami. Dużo pracowałam, aby zapewnić dobra materialne mojej rodzinie. Iluż to ludzi tak argumentuje? Wszystko dla dzieci, dla rodziny. I charuwa od rana do nocy, i wyjazdy, także i za granicę na długie tygodnie i miesiące. Wszystko dla dobra dzieci. I człowiek rzeczywiście jest przemęczony, tym bardziej, że nie ma satysfakcji, bo widzisz, to jest nonsensowne. I teraz spostrzeżenie. Zapchane dobrami materialnymi dzieci nie umiały dziękować. Drobna szczegóła. Wszystko miały. Żadnej wdzięczności. Brak wdzięczności z ich strony powodował kłótnie w domu. No bo jak to ja się poświęcam, ja się żuję, a ty nawet nie podziękujesz. Z czasem dzieci pochowały się w swoich pokojach. Tak, każdy miał swój. I powoli zanikła relacja między nami, między dziećmi a rodzicami. W jednym mieszkaniu, obok siebie, obok. Próby naprawienia więzi prowadziły do zaognienia problemu. Życie rodzinne wymykało się spod kontroli. Kusiciel prowadził mnie do rozpaczy. Moja wiara była fikcją. Teraz się dopiero okazało, że coś po drodze zanikło, a byłoby bardzo potrzebne. Było mnie stać, aby oskarżyć Boga, że mnie zostawił. Rodzice nie zdobyli się na wdzięczność wobec Boga za to wszystko, że mogli się starać, za to wszystko, że mogli pracować, byli zdrowi, byli wykształceni, inteligentni. Nie podziękowali Bogu za te dary, sobie przypisywali. A dziwią się i są zaskoczeni, że dzieci nie mają wdzięczności dla nich. Kto ich tego nauczył? To konsekwencja ich błędów. Do tego jednak trudno się przyznać. Bardzo trudno się przyznać, że człowiek się pomylił. Szuka najpierw wszystkie możliwości, wykorzystuje, żeby ocalić swój błąd, uzasadnić, nawet powiedzieć, że tak trzeba było robić. Łatwiej jest zapytać, kto zawinił, bo że źle jest, nie ma wątpliwości nikt. Ale kto winien?
I tutaj podejrzenie może paść na Pana Boga. Dotychczas był niewidoczny. Dotychczas o nim się zapominało, odkładało na potem, a teraz się nagle przydał w roli kozła ofiarnego. Gdzieżeś ty był? Ile razy takie zarzuty słyszymy? Bo gdyby Bóg był. Pozytywne jest jednak jedno w tym, że człowiek się spostrzegł, że jest na fałszywej drodze i zaczyna szukać. Najpierw fałszywa jest ta droga, tłumaczenie, ale już problem został postawiony. Kto jest winien? Jest szansa, że się dotrze do prawdy. I ta prawda właśnie wyzwala. Prawda była inna, przyznaję w świadectwie. To ja Boga dawno zostawiłam. Poczułam, że toczy się walka we mnie o to, czy wierzę w Boga, że coś lub ktoś mnie przyciska, abym wyparła się Boga. Czułam, że muszę opowiedzieć się, czy wiara, którą wyniosłam z domu, jest dla mnie ważna, choć bardzo ją zaniedbałam. To jest to właśnie poszukiwanie prawdy. Zaczęło się od obwiniania Boga, ale teraz wnioski coraz bliższe prawdy. Nie miałam odwagi, aby wyprzeć się Boga. To nie to, że jej nie pasowało, nie miała odwagi. Po prostu ta wiara była gdzieś tak głęboko w dzieciństwie już zakorzeniona, fundament położony. Bała się z tego zrezygnować, czuła jakby instynktownie, że się zawali wszystko. Że to jest szansa na odnowienie w życiu. Wtedy, choć byłam duchowo bardzo słaba, poczułam, że muszę podjąć próbę powrotu do Boga. I tu się zaczyna światło. Tu Bóg już może przystąpić z pomocą, z łaską. I na szczęście miała do czego wrócić. Rozum i sumienie wyraźnie mówiły, z Bogiem było lepiej. Było do czego wrócić, bo w dzieciństwie założono fundament wiary. Rodzice, przodkowie. W tym czasie zaczęły się poważne problemy z moją dorastającą córką. Jej zachowania przerażały mnie. Kiedyś zapytałam, czy się Boga nie boi. Otrzymałam odpowiedź, że ona nie wierzy w Boga. Wiara się w niej nie rozwinęła. Brak mojej wyraźnej postawy w wierze nie ugruntował jej wiary.
I proszę patrzeć, chociaż sama z domu wyniosła, też nie było słodko w rodzinie, ale fundamenty założono. Ona nie potrafiła nawet tych fundamentów przekazać. Tam było cały czas szukanie dóbr materialnych i zasypywanie dobrami materialnymi, oczekiwanie na wdzięczność. Kiedy ja toczyłam walkę o powrót do Boga, to jak kotwicy chwyciłam się tego, że nie mogłem wyrwać dobra, jakie zostało mi przekazane w domu. Ona nie miała się czego chwycić, bo takiego przekazu nie miała. Rozumiemy teraz ten podtytuł? Niechcąco. Wychowanie do ateizmu. Nie musiała walczyć, nie zadała sobie trudu, bo była pusta w wierze. Nawet gorzej. Ona zakorzeniła się w niewierze. I to od dziecka. Niewiara w Boga zrodziła niewiarę w diabła. Jej się wydaje, że nie ma ani tego, ani tego. Kiedy próbowałem jej powiedzieć, że zły duch działa w jej życiu, wyśmiała mnie. Jakże dziwnie w moich ustach brzmią słowa o złym duchu, o istnieniu niewidzialnego świata. Lata oswajania się ze złem w książkach, w bajkach, teraz wydaje owoce w ignorancji do takich słów. I teraz zauważmy, to, że nie kładzie się fundamentu pod wiarę, wcale nie znaczy, że tam żadnego fundamentu nie ma. Ktoś inny kładzie swój fundament. To dlatego tak się szybko wchodzi ze złymi bajkami, ze złymi zabawkami, ze złymi historiami w życie dzieci, nawet małych dzieci. Licząc na to, że wielu rodziców nie miało czasu na to, aby dzieci podprowadzić do Boga, tak jak w tym wieku można. A pustka długo nie będzie trwała. Ktoś inny założy swój fundament. I teraz widać różnicę. Brak fundamentu wiary z dzieciństwa prowadzi, nie tylko ułatwia, ale prowadzi do odrzucenia Boga i w ogóle całego świata nadprzyrodzonego. Zaczyna się wykorzystywać inny fundament narzucany i to od dzieciństwa przez bajki, zabawki, filmy, gry, że zło jest silniejsze, najsilniejsze, a bunt przeciw autorytetom, i to wszystkim, od rodziców począwszy, na Kościele skończywszy, na Panu Bogu, jest sprawiedliwy, uzasadniony zawsze. Ty się masz buntować. Taki jest przekaz, bardzo czytelny, nawet dla małych dzieci.
Dziś walczę o odzyskanie mojego dziecka, które oderwane od Boga, nade wszystko zostało oderwane od prawdy i uwięzione w celi samotności i egoizmu. To dziecko nie jest szczęśliwe. Co innego jak się ma rodzinę, tę, która tu przy nas jest, ale i tę, która nas wprowadza w rodzinę Bożą. Cały świat wtedy staje się zrozumiały bardziej, taki swój, przyjazny. Jeśli nie ma tego odniesienia do rodziny Bożej, to wtedy i ta rodzina na ziemi też jest niewystarczająca. Szuka się czegoś innego. I zauważmy też, że tam jest życie pozanaturalne, ale nie Boże, nie święte. Jest pozanaturalny świat zła. Moje nawrócenie otworzyło mi oczy. I dziś wiem, że w poważnym stopniu przyczyniłam się do jej niewiary. Nawet moje nawrócenie nie robi na niej wrażenia. To jest moja tragedia. Sama prawie straciłam wiarę w Boga, ale skutki zła przelały się na nią. Ona się odbudowała. Miała do czego wrócić, nawiązać. Świadomie nigdy nie pozwoliłabym, aby ktoś mi ją odebrał. Ale mocarz najpierw rozbroił mnie, a następnie bez walki odebrał mi to, co powinnam była bronić. Ona przeszła na stronę wroga bez walki. I tu tak troszkę jakby na usprawiedliwienie tej mamy. Każdy człowiek jest wolny. Każdy człowiek ma jednak wpływy. Można na dziecko wpłynąć, można na dorosłego wpłynąć. Można się przed tymi wpływami obronić. I trzeba, ale trzeba najpierw rozróżnić, jaki ten wpływ jest. Czy to jest wpływ do dobra, czy to jest wpływ do zła. Jeśli się wprowadzi w świat dobra i pokaże też zagrożenia, tego unikaj, to wtedy człowiek jest o wiele mocniejszy i mądrzejszy przede wszystkim. Kiedy się nie ukaże tego świata nadprzyrodzonego, bogatego, pięknego, szczęśliwego, a zło jest takie czytelne naokoło nas, okrąża nas stale i atakuje, to łatwo przewidzieć, że ten człowiek będzie bardziej zainteresowany światem zła, aniżeli dobra. Jaka wielka jest odpowiedzialność ludzi, nie tylko za swoje zbawienie, nie tylko za swoje czyny, ale i za wpływ naszych czynów, naszych słów nawet, na postępowanie innych. Każdy jest wolny i odpowiedzialny, ale potrzebuje innych ludzi, innych autorytetów.
Jeśli nie trafi na dobre, to złe wejdą w jego życie. Odpowiedzialność. Mówią, że największym zmartwieniem rodziców, największy ból przeżywają wtedy, kiedy w dorastających już dzieciach widzą swoje własne błędy. Gdyby mogli jeszcze raz powtórzyć ich dzieciństwo, już by wiedzieli, co robić. No ale to niestety jest niewykonalne. Z przerażeniem patrzę na dzisiejszych rodziców i ich dzieci. Brak modlitwy w rodzinach, brak symboli religijnych, pokoje dzieci przepełnione tonami zabawek, które nie cieszą, a nieraz bardziej straszą. Rozumiemy wpływ zła. Wszystko, co otacza dziecko od najwcześniejszych dni, to zło, groźba, niepokój. To jest świat, który dziecko zna. Bo nie ma modlitwy, nie ma Boga. Coraz mniej miejsca na rozmowę, na modlitwę. Już nie tylko rozmowa z Bogiem, modlitwa, ale i rozmowa między ludźmi w rodzinie. Coraz mniej miejsca. Właśnie takie zamykanie się w swoich pokojach to nie tylko zamykanie się w swoich komputerach, zamykanie się w swoich znajomości, w swoim środowisku. Rozmowa przede wszystkim przez internet, a nie umie się rozmawiać z żywym człowiekiem. I to jest właśnie ta izolacja. To jest takie sztuczne życie. Ten kolorowy świat dzieci jest bardzo pociągający. Wydaje się, że zabawnie przedstawiony świat śmierci, małych potworków, Pokemony to małe potworki kieszonkowe, czarownic i monster laleczek nie stanowi zagrożenia dla dzieci. To tylko zabawki. A ile rodziców pomyśli o zagrożeniach dla ich wiary? W tych zabawkach jest atak na wiarę, na fundamenty. A jeśli ich nie ma, to na położenie fundamentów złego. Problem nie dotyczy jednej rodziny, akurat nie tej, czy nawet jakiejś grupy rodzin. Problem jest powszechny. I tutaj już nawet nie ma różnicy między wioską a miastem, małym miastem a dużym. Internet już jest wszędzie. I tam można, oczywiście, można korzystać wspaniale, ale można też i wykorzystać zło, które się tam sączy. Zaczyna się tak niewinnie, albo raczej my nie dostrzegamy niebezpieczeństwa. Nam się wydaje, że to jest niewinna zabawa. Poważne niebezpieczeństwa mogą być zlekceważone na samym początku. Owoce jednak będą zatrute. To, żeśmy nie wiedzieli, dokładnie mówiąc, nie przewidywali, jeszcze dokładniej, żeśmy nie pytali, co można, a czego nie można dawać małym dzieciom.
To nie znaczy, że dziecku to nie zaszkodzi. Ile rodziców pomyśli o zagrożeniach dla wiary dzieci, nawet w takim młodym wieku? Problem pojawia się nie od razu, ale znacznie później, kiedy dziecko zacznie nas przerażać swoim zachowaniem. Przerażać to już jest atak na rodziców, nawet z narzędziami ostrymi w ręku. I to u małych dzieci. Doświadczenie bardzo proste. Spróbować nawet przedszkolakowi odebrać komórkę, jak ono się bawi. Jaka furia! To nie jest uzasadnione normalną reakcją dziecka. Tam już zło atakuje tego, które chce przeszkodzić dalszym zagrożeniu dziecka. Moje ocalenie to dla mnie cud. Teraz bardziej przekonuję się, że ocalenie zawdzięczam wierności wierze moich przodków. I przypominam sobie, pamiętam babcię, która mówiła mi o Bogu, o cudach, jakie doświadczyła w swoim życiu. Rodzice, mimo że sami byli często skłóceni, nauczyli mnie modlitwy. Bieda w domu nigdy nas nie przeraziła. A ona tak chciała właśnie tę biedę oszczędzić dzieciom biedy. A ta bieda ich nie przerażała, bo czuło się, że Bóg, w którego wierzą rodzice, nas chroni. Moi rodzice, mimo wielu trudności, wytrwali w związku małżeńskim. Ich postawy mocno zadziwiały, ale już wtedy budowały we mnie fundament wiary. Z czasem dało się odróżnić to, co było złe w postępowaniu rodziców i to, co było dobre. Więc to, że założyli fundamenty wiary, to się docenia. A błędy dorastający już tym bardziej dorosły człowiek, który już sam ma konto obciążone swoimi błędami, łatwiej zrozumie. Moi rodzice wytrwali. Mama zadbała, aby mi wiarą przekazywać. Tym bardziej mam świadomość, jak bardzo jestem odpowiedzialna za to, że przez moje ludzkie kalkulacje i marne korzyści dla życia w grzechu straciłam czas, jaki był mi dany, aby zadbać o najważniejszą sprawę w życiu, o własną wiarę, która zostałaby przekazana jako największe dobro dzieciom. Największy skarb to nie te euro i dolary z zagranicy przesyłane. To jest wiara i miłość. One są bardzo ściśle związane z sobą. I to powiedzmy wprost. Wiara i miłość W najbliższych i wiara w Boga i miłość do Boga też są związane. Tylko tak przeżyciem można dziecko doprowadzić do Boga. Nie teorią, nie wskazówkami nawet najmądrzejszymi, przykładem i obecnością przy dziecku. Najważniejsza sprawa w życiu, własna wiara. Ona się przyda nie tylko nam, ale jeszcze wielu innym ludziom. I widzimy też, jak w wychowaniu ważnym problemem jest przekazanie wiary. Nawet niezbyt głęboka wiara, nawet widoczne znaki, byle były właśnie te znaki widoczne praktyk religijnych, takie nawet czasem powierzchowne, ale one też coś tam zaczynają budować. Człowiek ma później do czego nawiązywać. Wprowadzają w ten świat nadprzyrodzony. Po okresie buntu, różnych nawet błędów, zaniedbań, będzie łatwiej dotrzeć, zrozumieć najpierw, czego mi brakuje i w którym miejscu odszedłem od mojego powołania prawdziwego do życia tutaj na ziemi, by pogłębić wiarę. I to są przecudowne świadectwa, jak człowiek nawet po kilkunastu latach życia bez Boga, wbrew Bogu, wraca i dopiero wtedy jest szczęśliwy i pilnuje już tego swojego dobra. To dla niego jest bardzo ważny moment. Rozumie, co naprawdę ma wartość w życiu. Prośmy gorąco Matkę Najświętszą, szczególnie w to jej święto, o taki przekaz wiary w naszym narodzie, żeby ta ziemia była zawsze jej królestwem.